Dobre dziwki zawijam je, grube pliki zawijam je, słodkie drinki wypijam je, wasza zazdrość omija mnie. Najlepiej zabij się, zabij się, zabij się. Najlepiej zabij się, zabij się, zabij się. Dobre dziwki zawijam je.
Siemano kurwiska. Dzisiaj będziemy grali sobie w... Dzisiaj nietypowy w ogóle odcinek jest mega, bo dzisiaj będziemy grali sobie w taką grę, gdzie tu się w kosza gra i ja gram właśnie takim ziomkiem i będziemy rozmawiać o tym, dlaczego odchodzę z YouTube'a. No dla was to jest szok pewnie, ale powiem tak, to musiało kiedyś nadejść. To musiało kiedyś nadejść po prostu. Kiedyś musiałem odejść z YouTube'a. Zdarza się tak, że po prostu... O! Mamy już tutaj... Ej, jakiś frajer. To go raczej rozwalimy. 59 rzutów. No niestety, to znaczy, że może umie rzucać, a może nie. I po prostu dlaczego odszedłem z YouTube? Tu go tak okiwam. O ty kurwa. O ja pierdolę. No i chuj. Dlaczego odszedłem z YouTube? Dawaj piłę, kurwo. Po prostu mega dużo osób mi pisze, że... Pisało mi w komentarzach, że ja nie jestem sztywnym gitem i że się rozprułem, albo w ogóle tego typu rzeczy. No po pierwsze to nie jest miłe, a po drugie ja jestem sztywnym gitem. Co on próbuje? Fade away. Człowieku, dobra, ja się kładę na ziemię, bo kiedyś mi, że nie jestem sztywnym gitem i powiem tak. Osoby, które tak piszą, ej, on mnie powiem tak, osoby, które mówią, że jestem nie gitem, no to są konfi po prostu, jesteście konfi. O tych, dobra, on jest Bambik. Ja ręce do góry mam. Bambik, Bambik, Bambik. Ta, że to wpadło, debilko. Dobra. Hazi. Dobra, rzucam. Green bean, green bean, green bean. O, gdzie sięgasz? Dunk, dunk. Jest! I poza tym w ogóle, no już trochę nudzi mi się YouTube. O, gleba psie, gleba psie. Green bean, green bean. Nudzi mi się YouTube już troszkę. Z tego powodu, że tu strasznie mało kontentu jest. Ten Mr. Beast wszystkich zabiera wszystkich widzów.
Dla mnie to jest po prostu niedorzeczne. Green bean. Jeśli Mr. Beast chciałby tak zabierać mi subskryberów, to ja już wolę sobie przejść na jakieś OnlyFans albo coś takiego, bo no już niedługo mam 18 lat, nie chcę się chwalić, będą mógł kupować papierosy, alkohol i tak w ogóle, narkotyki. No a co do tych wszystkich 60, ja dzisiaj słuchałem bonusa RPK, więc nie bądźcie tacy hop do przodu z tym oczernianiem mnie w internecie, bo ja nie jestem żadnym, ja nie jestem jakimś frajerem, ja jestem dobrym sportowym chłopakiem i takich chłopaków to się szanuje. Rzucaj to, frajerze. Dwa za dolarka, dwa za dolarka. Ach. Ach, dobiegnę. Zaraz mu, widzowie, taką wpakujemy bombę. Widzowie, to będzie bomba. No rzuć, rzuć, rzuć. W ogóle myślałem, widzowie, czy nie zacząć kontentu z IRL i byśmy robili patostreamki. Ej, faul, faul! A, kurwa, ale gówno jest ta gra. Sorry, przepraszam, miałem nie przeklinać w dzisiejszym odcinku. 300 dolara. Dobra, rzucam stąd. Green bean, green bean, green bean. Skąd teraz rzucamy? Z połowy mu rzucam. O kurde. Brat myśli, że... O hell no. O hell no. Brat myśli, że jest Ohio, a ja mu rzucam stąd. Green bean. Kurde. No więc tak, widzowie, to jest nasz ostatni odcinek. Chyba że może kiedyś powrót, ale to nie wiem, musicie się postarać z łapeczkami. O! Boże, jaki frajer. On myśli, że ja stąd nie rzucę. Kurde, nie rzucę chyba nigdy. Kurde, nie rzucę chyba nigdy. Ale co on robi? Co on robi? <laughs> Green bean, green bean, green bean. No, także widzowie, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dziękuję wam za oglądanie i mam nadzieję, że dacie mi kiedyś subskrybera gdzieś indziej niż na YouTubie. Dziękuję bardzo. Yo!
Dobre dziwki zawijam je, grube pliki zawijam je, słodkie drinki wypijam je, wasza zazdrość omija mnie. Najlepiej zabij się, zabij się, zabij się. Najlepiej zabij się, zabij się, zabij się. Dobre dziwki zawijam je.